Siemanko. Zanim zaczniemy, zapraszam Cię na streamka, na Twitcha. Ogrywamy aktualnie Wiedźmina trójkę. Jesteśmy jeszcze przed dodatkami, aktualnie na Skellige. Mm, zapraszam. Zapraszam serdecznie. Przejdźmy do głównego tematu, jakim jest Wiedźmin Syreny z Głębin. Obejrzałem i kurczę, no nie wiem, nie wiem. E, animacja oparta na opowiadaniu trochę poświęcenia. Ale nie chciałbym tego oceniać pod względem takim, że mm, jak animacja ma się do opowiadania. Chciałbym to ocenić troszeczkę inaczej, bo wiemy, jak to jest z adaptacjami Netflixa. Mają swoje plusy, mają swoje minusy. To wie każdy, to wie każdy i to jest po prostu ocena dosyć taka osobista. A swoją ocenę chciałbym oprzeć na pięciu punktach, czyli czas trwania animacji, animacja jako wygląd, historia przedstawiona w animacji, muzyka i tempo historii. Pięć czynników, na których chciałbym się mm, oprzeć. Myślę, że to jest mm, dobre podejście do, do oceny tego tworu. Więc zacznijmy sobie od czasu trwania. I tu się zaczyna. Ponieważ e, czas trwania, moim zdaniem, dziewięćdziesiąt minut to jest, to było mm, troszeczkę za długo. Mm, moim zdaniem wyszło im by to dużo lepiej, jeżeli e, zrobiliby to w stylu na przykład What If, gdzie wybraliby sobie nawet te opowiadania różnorakie, ileś tych tam opowiadań, przedstawili je po prostu w krótszej formie, co pozwoliłoby im mieć bardziej skoncentrowaną treść, więcej akcji No, coś takiego, coś takiego. Więc czas trwania tutaj moim zdaniem za długi. Animacja. Animacja jako animacja, wygląd była naprawdę poprawna. Tam w sumie nie miałem się do niczego, do czego doczepić. Mm, chociaż chyba Zmora Wilka wyglądała pod tym względem lepiej. Nie wiem. Tak mi się po prostu wydaje. Klimat animacji utrzymany taki bardzo mm, japoński? Tak, powiedzmy. Ładna. Wszystko się, wszystko się wyglądało jak miało wyglądać. Geralt, Jaskier, po prostu ładnie i poprawnie. Historia. No i tutaj, kurczę, coś może więcej, bo początek historii zobaczyłem, no zaczęło się tak totalnie z dupy, ponieważ był Jaskier, był Geralt, okej, spoko. I nagle w pierwszych minutach zaczęła się akcja. Okej. Trochę tak z czapy, ale, ale spoko, nie? Wchodzimy, akcja, widz jest nakręcony, ekstra. Ale, no właśnie, ale. Nagle akcja zaczęła spowalniać. Spowalniać, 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 spowalniać. Dopiero coś tam pod koniec zaczęło się kręcić. Chyba tak nie powinno być. Przynajmniej mnie to nie przekonuje na tyle, żeby, żeby tak to miało wyglądać. Wynudziłem się strasznie. Byłem przygotowany. Przygotowałem sobie tu jakieś przekąski, napoje. Siadłem, myślę, oglądam, pochłonę to. No i zawiodłem się. Zawiodłem się strasznie. Liczyłem na większe tempo, więcej akcji. Mm. No nie, no nie. Po prostu, po prostu nie. Mm. Kolejnym punktem jest muzyka, co jest troszeczkę powiązane z tą historią. Ponieważ Muzyka też była spokojna, relaksacyjna, okej, ale zabrakło mi tej takiej muzyki w akcji filmu, w akcji tej całej animacji, takiej porywczej tej muzyki. Była, nawet podczas walki ta muzyka była taka spokojna i relaksacyjna, więc pff, czy ja wiem, czy ja wiem, tam pojawiło się tam, wydaje mi się, że mm, dwa może takie utwory, które były takie troszeczkę szybsze, ale to no nie. Ja też nie za bardzo przepadam za musicalami, więc yy, te podśpiewki Jaskra przeżyłem, przeżyłem. Jestem w stanie przeżyć jeszcze takie rzeczy, ale no, też mnie nie za bardzo porywają. Mm. I popełniłem tutaj błąd, bo tempo historii przeniosłem do punktu trzeciego. Nieistotne. Dobra, mamy to omówione już. W takim bądź wypadku to tempo historii. Pomyliłem po prostu historię z tempem historii. E, więc po prostu wróćmy, przełóżmy punkt historia. Historia. No mogli wybrać po prostu inne opowiadanie. Jeżeli chcieli zaciekawić widza, yy, a myślę, że bardziej by zaciekawili widza albo innym opowiadaniem, żeby je zadaptować, albo, co moim zdaniem wyszło im bardzo dobrze, powinni stworzyć swoją historię tak, jak to zrobili w Zmorze Wilka. Była nowa historia, była historia Vesemira i ona naprawdę dużo bardziej mnie wciągnęła. Obejrzałem ją raz. Później obejrzałem ją drugi raz, bo miałem ochotę do tego wrócić. A do Syren z Głębi no niekoniecznie wrócę, niekoniecznie wrócę. Eee... Chyba że nie wiem, jak nie będę mógł zasnąć, to sobie puszczę i, i zasnę. Czy coś w tym stylu. Eee... Ostateczna ocena. Ale tutaj tylko i wyłącznie pod tym względem tych pięciu punktów yy, ogólnych. Jeden punkt Dajmy za animację. Dajmy dwa punkty za animację, bo, bo punktów będzie trochę za mało, jak nie dam dwóch za animację. E, Tempo historii. No tu punktu nie, nie, nie dam. Eee, czas trwania też punktu nie dam. Historia jako historia? Okej. Punkt. Jeden punkt. Po prostu jeden punkt. Ogólny. Da się to oglądać. Nawet parę razy gdzieś tam sobie śmiechnąłem. Okej. Okay. I muzyka. Jeżeli chodzi nam tutaj o względy relaksacyjne, to pół punkta, więc moim zdaniem jest to jakieś trzy i pół na dziesięć, ale to jest tylko i wyłącznie moje zdanie. Zobaczmy sobie zdania tutaj mm, na Rotten Tomatoes. Mm, mm, nie to. Na Rotten Tomatoes. No, mamy tu pięćdziesiąt dziewięć procent. Więc tutaj, kurczę, chyba te oceny też nie są jakieś za bardzo wysokie. Raczej takie mocno średnie. Moja ocena to jest, tak jak mówię, trzy i pół na dziesięć. Tutaj na Rotten Tomatoes mamy ocenę, jaką mamy. Z tego, co sobie gdzieś tam sprawdzałem, to na Filmwebie jest to jakieś pięć i dwa, jak się nie mylę. Ale okej, serdecznie zapraszam do odwiedzin na streamkach, bo właśnie ciebie potrzebuję. Tak, ciebie widzu, właśnie ciebie. E, I y, zachęcam też do sprawdzenia sobie tego, czego ogrywamy na kanale YouTube i do pozostawienia komentarza, jakiejś swojej oceny, swoich odczuć po obejrzeniu Syren z Głębin. Co ja mogę więcej powiedzieć? No nic nie mogę, nic nie mogę, no i tyle no. To są tylko i wyłącznie moje odczucia, musiałem się z tym z wami podzielić. Tymczasem to tyle.